Chyba nie zadzwonię, bo ona nie ale to jest, że czarny prawie jak cygan.
Tak, Kasia nie świętuje, bo ja wiem, to jest normalnie świętuje.
Karol, a tam
Róbcie zdjęcia, jak Kasia
No.
Kasia coraz bardziej do...
Aha.
Będziesz na przodzie? Wracam.
Jak jadę do Włoch, to mam z kim gadać i o czym gadać.
Oj, ksiądz Piotr, ksiądz Piotr.
Oj, Marysia, Marysia, Marysia.
Oj, ksiądz Piotr, ksiądz Piotr.
Oj, Marysia, Marysia, Marysia.
Oj, ksiądz Piotr.
Na drogę! Coś czuję, że te rekolekcje
A mamusia pracuje?
Pracowała, do czasu tam
A teraz w domu.
Raz, dwa, trzy. Panowie, władza nasza nas prowadzi i stajemy za samochodem.
Sobie przedłużała, przedłużała, w końcu.
Tak jest, będzie różaniec. 9 kilometrów. Tylko. Z postojem oczywiście.
Damy radę.
Dobro gościca.
Widać nas czy nie? Włączone już.
Halo, halo, tylko bardzo proszę tam też z tyłu.
Radio Maryja jest już?
Halo, stop, stop, stop.
Maria TV, jakie Radio Maria? No już wiesz co.
Stop, stop, stop. Dołączamy tak, bo wchodzimy na bardzo ruchliwą drogę. Halo, halo, na co tutaj czekacie? Obudźcie się. Halo, halo. Edyta.
4 lata.
Ja zawsze was będę mylił chyba. Śmieci, śmieci tutaj są, o dziękuję. Już jesteśmy na drodze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zawitaj, Królowo Różańca Świętego, jedyna nadziejo człowieka grzesznego, zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, Panno nad pannami, święta nad świętymi, Najświętsza Królowo, Pani nieba ziemi, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, lewa wolna.
Wejdźmy na prawo zejdźmy, jedzie karetka.
Bomby wiozą jakieś.
Małe barabum może być i tyle, no tyle zachodu.
Wchodzimy na drogę, wyłączamy.
Tylko nawet w najlepszym czołgu części mogą się popsuć, także.
Nie, no ale pytam się serio, biegałeś czy coś?
Byłem w górach.
Halo, halo, z tyłu was tutaj za dużo idzie, za rzadko widzę.
Dobrze, dobrze idę. Ja się też porządkowym, także trochę biegam.
A czemu tu taką dziurę masz, orzeł? Halo, halo, halo. Łączymy, halo, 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 halo. O, pięknie, pięknie. O. Halo, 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 co tu się dzieje? Tak. Tu póki co jest takie dość szerokie pobocze. Równa trawa, nawet po trawie można iść kawałek. I zupełnie można w jedną i drugą stronę ruch udostępnić. Tak, to tutaj drugi mikrofon potrzebuje. Intencje już zebrane. Tak, no to dobrze. Proszę uprzejmie, już się wyciszamy. Szczególnie też za wszystkich naszych dobrodziejów chcemy się gorąco modlić, którzy dzisiaj o nas też zadbali na tym postoju i w drodze. I dziękując za posiłek, za obiad, niech im Pan Bóg błogosławi, żeby w tych wszystkich interesach też dobrze poszło. Niech Boże błogosławieństwo, Boża łaska, pomoc będzie najlepszą nagrodą dla nich za uczynione nam dobro.